A to dlatego, że nas zalało. I szczęście, że byłem akurat w przyczepie. Ale nie przewidziałem tego, że ten miedziany króciec okaże się stalowym gównem i pękł po prostu. Bo zamówiłem sobie jakąś pancerną rurę. Chciałem zbrojoną, żeby było bezpiecznie. To popatrzcie, co mi przyszło. Siemaneczko, witam Was w kolejnym odcinku. Właśnie przyszedłem do przyczepy, mam mały bałagan. A to dlatego, że nas zalało. I szczęście, że byłem akurat w przyczepie. Bo tak jak Wam mówiłem, yy, przy okazji checklisty, odcinka z checklistą, jak nie widzieliście, to tutaj się pokażę gdzieś link. No ja często doładowuję sobie różne rzeczy w przyczepie. I akurat wtedy przyszedłem podłączyć powerbanka z domu do przyczepy. I dosłownie ja wchodzę do przyczepy, słyszę, pompka zaczyna pracować. Nie wiem, o co chodzi, a tutaj woda mi zaczyna wypływać. I w sumie to jest po części mój błąd. Przy okazji dokładania tego wskaźnika wody tłumaczyłem, w jaki sposób dołożyłem tutaj ten dodatkowy zbiornik. Oczywiście odcinek gdzieś tu się wyświetli. I tłumaczyłem, w jaki sposób domontowałem ten zbiornik, bo chciałem go zasilać z tego zewnętrznego, z tej zewnętrznej pompki. Dlatego musiałem zrobić taką kombinację. I tutaj jest wejście przewodów z zewnątrz, więc stąd puściłem przewód tutaj i tędy wraca przewód z powrotem na instalację. I tutaj zrobiłem łączenie. Teraz tak awaryjnie założyłem zawór, bo tylko zawór miałem, ale w tym miejscu pękł mi króciec. I powiem wam, że ja się zastanawiałem, bo to jest nadkole, czy to jest dobry pomysł, żeby pod nadkolem, które będzie trzeba w razie czego rozkręcać, e, zrobić łączenie. No ale stwierdziłem, że założę tam miedziany króciec I przez jakiś czas będę testował, nie skręcę tego nadkola, tylko będę zerkał tam, czy wszystko jest szczelne. Ale nie przewidziałem tego, że ten miedziany króciec okaże się stalowym gównem i pękł po prostu. Rura od ciśnienia wyszczeliła, pompka zaczęła chodzić i wypompowywać z tego wewnętrznego zbiornika wodę mi do przyczepy. I teraz powiem wam, że ja się normalnie przeraziłem, bo wyobraźcie sobie sytuację, ja miałem zbiornik akurat zalany w połowie. To jest jakieś dwadzieścia litrów, bo ten zbiornik ma no niby pięćdziesiąt, ale tam czterdzieści trzy chyba wejdzie. To było jakieś dwadzieścia, może dwadzieścia pięć litrów. Wyobraźcie sobie, żeby mnie tutaj nie było. Cała ta woda by się lała, pompka by zaczęła wypompowywać, wszystko by wyleciało ze zbiornika, pompka jeszcze do tego by się zatarła. Także powiem wam, że ja teraz za każdym razem, jak będę chyba na dłużej wychodził z przyczepy, to będę tą pompkę wyłączał, bo, no bo chwilę wcześniej byliśmy na wakacjach, przecież czasami całymi dniami nas nie było i, i pompka cały czas była włączona, bo jak się pojedzie na kemping, to się przecież tą pompkę włącza, bo się co chwilę z tej wody korzysta. I jeszcze jak się jest w przyczepie, to spoko, ale jak się wychodzi na cały dzień, ja chyba już teraz będę wyłączał tą pompkę. No chociaż planuję właśnie, zakupiłem sobie przewód, wąż i chcę teraz zrobić, całkowicie wymienić, no bo wtedy źle zrobiłem, że przedzieliłem i połączyłem w ten sposób. Teraz planuję po prostu od zbiornika już puścić bezpośrednio do regulatora ciśnienia. Widzicie? On wchodzi tu. Także będę musiał się jakoś tam dostać, żeby bezpośrednio ze zbiornika już szedł. Wtedy nie będę miał problemu, no przynajmniej pod tym nadkolem, no bo teraz musiałem wszystko na szybkiego rozkręcać, dlatego też łóżko jest podniesione, bo, no bo nie wyciągnąłbym tego nadkola, jakbym nie podniósł łóżka. Także plany się troszkę zmieniły, bo miałem pierwotnie robić lodówkę. Bo nie wiem, czy pamiętacie, przy okazji zakańczania odcinka z checklistą miałem awarię lodówki i zrobiłem ją tak na szybkiego i chciałem to poprawić teraz na, na spokojnie. No ale to jest ważniejsze, bo lodówka na razie chodzi i w razie czego jakbyśmy chcieli gdzieś pojechać, bo my czasami tak mamy, coś nam odbije i taki spontan leci, no to żeby przyczepa była gotowa, bo lodówka, mówię, tak, tak jak mówię, no teraz chodzi, a to jest ryzykowne, żebym zostawił na tym, tym, tym razem zaworze. Także zrobię to i przy okazji tego jeszcze, o tutaj mogę wam przy okazji pokazać.
W końcu doszedł mi ten kot. Także w przyszłości będę oklejał przyczepę. Dlatego wiadomo, subskrypcja, to was to też nie ominie. No, a teraz jeszcze dodatkowo tutaj mam, o, coś takiego. I no może zrobię unboxing szybki, bo tutaj mi przyszedł wąż jeszcze. I gdzieś miałem, no właśnie, tylko gdzie ja to dałem? Wlew. W każdym razie yy, kupiłem wlew, bo przy okazji jak stwierdziłem, jak to schło, to stwierdziłem, że zamówię sobie wlew, który będę mógł na zewnątrz zamontować, żeby móc też ze szlaufa w razie czego sobie napełniać ten zbiornik. No bo szczerze mówiąc pod domem nie będę przecież napełniał zewnętrznym zbiornikiem, podłączał tej zewnętrznej pompki, napełniał zewnętrznego zbiornika, tylko tu bezpośrednio lałem szlaufem, więc sobie przez to okno wciskałem szlauf i bezpośrednio do zbiornika. Dlatego stwierdziłem, że dołożę sobie wlew, tylko teraz nie wiem, gdzie ten wlew dałem. Fajnie, że mam świetny mikrofon, jak zapominam go włączać. No ale myślę, że jak tutaj w przyczepie byłem, to dźwięk będzie dobry. Teraz już włączyłem w każdym razie, w razie jakbym wychodził na zewnątrz, no bo wiadomo, że pewnie będę chodził po jakieś narzędzia. W każdym razie, tak jak mówiłem, zamówiłem sobie taki wlew, tylko że mam problem, bo zamówiłem sobie jakąś pancerną rurę. Chciałem zbrojoną, żeby było bezpiecznie. To popatrzcie, co mi przyszło. Widzicie, jaka ścianka w tej rurze jest gruba? Ja tego praktycznie nie mogę ścisnąć. Dlatego ja nie wiem, jak mi to wejdzie na, na ten króciec. O, tutaj. Bo mam w zbiorniku są wypusty. Tylko że też wyniknął kolejny problem, bo nie przewidziałem tego. Bo wejście jest tu. W tym miejscu z boku. Dokładnie, o. Tak jak tutaj jest odpowietrzenie, to tutaj jest właśnie to większe wejście. I ja już z tym odpowietrzeniem nie dałem rady włożyć tego zbiornika. Więc yy, włożyłem najpierw zbiornik i wtedy przykręciłem to odpowietrzenie, ale to jest za duże. O, nawet teraz nie mogę wycelować, widzicie?
W sumie to niedużo brakuje, dlatego tak mi się wydaje. Nie wiem, czy wy to zobaczycie. O. Mi się wydaje, że ja bym to po prostu tutaj ciachnął i wtedy troszkę głębiej nałożył tą rurę. Tylko że jak ona jest taka sztywna, to ja nie wiem, czy, jak ją, czy ja ją w ogóle dam radę włożyć. To jest pierwsza sprawa. Zaraz zobaczę. O nie, wejdzie. W sumie wejdzie i to ładnie wejdzie. To może jak opaską to ścisnę, to będzie się trzymać, bo to tak naprawdę samo ciężko. Bo tutaj spokojnie. <clears throat> Z tej strony. Kurczę. <laughs> No. Tak to jest. <laughs> Człowiek się całe życie uczy. Chciałem mieć mocniejszą rurę, to sobie jakąś pancerną zamówiłem. E, dobra, to ja się biorę, może nie będę po, po kolei wszystkiego pokazywał, bo to by za długo trwało. To zrobię to w taki sposób, że coś przygotuję i wtedy pokażę. Także może zaczniemy od tego, że zdemontuję zbiornik. Przy okazji wtedy odkręcę ten przewód, który idzie tam do przyczepy i wtedy do Was wrócę. No i mam problem. Nie dostałem uszczelki. Szczerze mówiąc, dopiero to teraz odpakowałem. Przedtem mogłem zwrócić na to uwagę, ale nie dostałem uszczelki. A mam, mam jeszcze klej, tylko ja nie wiem, czy on jeszcze będzie dobry do użytku. Bo mam jeszcze tą sikę. Będę musiał zobaczyć. Jeżeli nie, no to na razie będę musiał sobie zasilanie zbiornika odpuścić. W każdym razie tak sobie przymierzałem. Gdzieś tutaj bym sobie to zamontował, tylko że tu jest właśnie ta rura. I nie wiem, czy pod nią, czy nad nie. No nad nią chyba będę musiał puścić. Tak, żebym gdzieś tu, tutaj go zamontował i tędy by szła rura bezpośrednio do króćca. Ciekawe, czy mi się w ogóle uda ją na takim krótkim odcinku na tyle nagiąć, żeby ją <laughs> założyć. Ale przynajmniej będzie wiadomo, że będzie się dobrze trzymać. No, no to dobra, to ja biorę się do roboty i zaraz do Was wracam. No i zdemontowane. Muszę Wam powiedzieć, że trochę się zgrzałem, dlatego otworzę sobie szyberdach i teraz będę miał chłodek. No, w każdym razie winowajca zdemontowany.
Tam leży winowajca i już wytargany zbiornik. Oczywiście tutaj się troszkę namęczyłem. Wody jeszcze wyleciało, ale się udało. Jak będziecie coś robić przy instalacji wodnej, to od razu Was uprzedzam, kupcie sobie trochę więcej yy, przewodów, znaczy węży tych wodnych, bo stare najprawdopodobniej idą do wyrzucenia. Nie da rady ich, szczerze mówiąc, po tylu latach, no nie wiem, no chyba że ktoś ma tyle sił, ale u mnie każdy jeden wąż, który musiałem od oryginalnej instalacji odczepić, musiałem ciąć. Nie szło go ściągnąć z tego zewnętrznego podpięcia pompy i teraz z tego y, czujnika ciśnienia. Także dobrze, że ja sobie kupiłem zapas. No, w każdym razie mam to zdemontowane. I teraz co? Teraz to ja musiałbym sprawdzić, czy uda mi się wycisnąć klej, bo przyniosłem już sobie klej, tylko że on już jest gdzieś w tym miejscu. I tu było już zaschnięte, więc to przewierciłem. No i tak na siłę udało mi się wycisnąć ten klej, tylko że nie wiem, czy będzie go na tyle, żeby cały ten, ten, ten wysmarować. No muszę zaryzykować. Mam nadzieję, że nie będzie padać przez weekend, w razie jakby mi brakło tego kleju. Chyba że jak mi go braknie, to może dam sobie na razie silikonu zwykłego. Zamówię klej, w tygodniu jak przyjdzie, to bym wtedy to odkręcił i, i już tym sika zrobił. No, chyba będzie trzeba tak zrobić, także próbuję to nawiercić. Najpierw sobie przypasuję. O, i tak myślę, żeby to jakoś tutaj zamontować. Myślę, że taka wysokość może być, bo tutaj są jeszcze szczebelki. A to mówię, to będzie wystawać tylko kawałek. Także chyba tak zrobię. To wyznaczam sobie środek i wiercę. Nie ma na co czekać. Mam czas tylko do czternastej. No i co? Cały czas wiatr w oczy. Z tego co widzę, tutaj mierzę, wychodzi mi osiem. A otwornicę mam albo siedem i pół, albo osiem i pół. A jak dam osiem i pół, to już mi będzie nachodzić na te dziurki do przykręcania.
Jak zwykle. Także muszę nawiercę tą siedem i pół i najwyżej będę jakoś tam rozwiercał. Może się uda, tym bardziej, że tak naprawdę musiałbym tylko kawałeczek zeszlifować tej zewnętrznej yy, blachy, czy jakby to nazwać, żeby mi wlazło tylko, bo tam styropianu troszkę wybiorę, żeby wlazło tylko w tą blachę. Dobra, no to biorę się do roboty. No i tak to wyszło. Także spokojnie mi się schowa pod materacem, a wlew będzie chyba wyżej. No, mam nadzieję. Tutaj nie będzie żadnego podciśnienia. Tylko woda ze szlaufa, to myślę, że będzie ok. To co? To teraz próbuję wycisnąć ten klej i jak się uda wycisnąć ten klej, to przykręcamy. No i jednak zmieniłem trochę koncepcję. Stwierdziłem, że najpierw przygotuję zbiornik, wsadzę tą rurę do zbiornika, odmierzę mniej więcej i wkładając gniazdo, przykręcając je, już będę próbował się, yy, będę próbował wcelować w tą rurę. No i dobra, zbiornik już siedzi. Teraz muszę tylko... Oj, poleciał. Przykręcić to. Przyniosłem już sobie tasiemkę teflonową. A tego <clears throat> bydlaka trzeba będzie skrócić. A mam taką sprytną szlifiereczkę. O, taka malutka akumulatorowa. Wiadomo, że nie ma to sił tak jak zwykła, ale, ale do takich pierdółek świetnie sobie daje radę. Także tniemy. No i dobra. Już to przycięłem. Także sprawdźmy. No i bajera. Kurde. <laughs> To co, to teraz sobie odmierzę ten wąż i pójdę go fleksem dociąć, bo przecież, przecież tego nożem nie utnę, jak to takie zazbrojone. No i dobra, mam docięty kawałek rurki, ale jednak doszedłem do wniosku, że spokojnie mogę sobie yy, przykręcić już to gniazdo, bo będę mógł po prostu tą rurę sobie przekręcić razem z króćcem w dół i wtedy podnosząc ją wcisnąć tam na, na to gniazdo. Dobra, to nadeszła chwila prawdy. Będziemy próbować wycisnąć klej. No i nic z tego. Nie wycisnę.
Kurde, ale on ewidentnie jest gdzieś tutaj. Także musi tam jeszcze być klej. Ja chyba upierdzielę ją i zasmaruję palcem. O, pajączek. No i dobra, udało mi się to rozciąć. I klej. Tu jest glancuś. Także paluszek w ruch. Wolę go tam dość dużo dać, żeby aż mi wyszedł bokiem. I co? Trochę przegięłem. I wygląda to tak. Także tutaj już mam skończone. To mogę przenosić się do środka. Pamiętacie? Dużo się ruszam. Dużo piję. Dobrze, że mi wystarczyło tego kleju, bo nie lubię strasznie robić na raty. I teraz pozostaje nam ten przewód nieszczęsny. No i dobra. I mamy przykręcone. O, tutaj widać. Dalej już nie, nie dałem rady nasunąć tego węża. No bo nie chciałem uszkodzić tam nic. Ale akurat na garba naszedł, skręciłem opaską na garbie, także myślę, że będzie ok. Wszystko jest poskręcane, jeszcze tylko przewodziki od pompki, od tego wskaźnika wody i robimy testa. Jeszcze złożę tutaj nad kole tylko. Złożę łóżko, żebym mógł sobie odsłonić okno i zerkać, jak będę tam lał przez ten zewnętrzny wlew, czy tu wszystko gra. Biorę kluczyk i idę na zewnątrz. Teraz to wygląda już tak. Wszystko jest poskręcane. Oczywiście rozwaliłem sobie palca, ale u mnie to taka norma. Zawsze jak coś robię, to któregoś palca sobie utrącę.
No i wydaje się być ok. Już jak się napełni, to zaraz tam podejdę i wymacam wszystko. Kurczę, muszę wam powiedzieć, że woda tutaj stoi. No ale tam nie czuję, żeby było coś mokre pod spodem. Także chyba jest ok. Będę musiał to obserwować teraz. E, dobra, to co? To włączam pompkę. Idzie. Tutaj jest ok. Tu chyba też. Już woda zaczyna lecieć. Chwilkę muszę odczekać, niech napełni boiler. I, e, no i niech odpowietrzy się układ. I wtedy zobaczymy. Dobra, pompka się wyłączyła. To mogę macać. Tam przy zaworze ciśnieniowym suchutko. Tutaj przy pompce też suchutko. A specjalnie ten trójnik dałem grubszy i dlatego tak ciężko mi wchodził przewód. Bo jak przedtem dałem pod rozmiar, no to niestety mi puszczał, skraplało się. Cały czas w tej wnęce mi leżała woda. Także w końcu się wkurzyłem, bo już dawałem nawet po dwie opaski, no i to nic nie dawało. Się wkurzyłem, kupiłem większy trochę trójnik i nasunąłem po prostu przewody na większy trójnik. Ścisnąłem opaskami, no i teraz już gra. No, także myślę, że będzie ok. No muszę obserwować. Widzę, że tam woda już w zbiorniku zeszła, ale w tym przewodzie dalej stoi. Także chyba po zalewaniu tym zewnętrznym wlewem będzie mi ta woda tutaj stała. Mam nadzieję, że z czasem nie zacznie cieknąć. Ale tak teraz patrzę, no to tu jest suchutko. I co? Wygląda na to, że wszystko jest ok. Już tutaj nie zdążę ogarnąć, bo muszę się zawijać. Jak widzicie, już mam inny outfit. W międzyczasie podniosłem trochę ciśnienie, poszedłem się ogarnąć. No i patrzę, no na razie jest sucho. Także wydaje mi się, że będzie ok. Pompę w razie czego <laughs> wyłączam, a lecę szybko, bo jedziemy do braciszka na urodziny. Jedziemy tak na chwilkę złożyć mu chociaż życzenia. Tutaj prezencik. Dostaniesz, bracie, bez rękawnik. Choć dostaniesz go wcześniej, niż to pewnie zobaczysz. Także ja się zbieram i no tak jak mówiłem, miałem dużo szczęścia, że akurat tutaj wszedłem, bo jakby mi tak wylało te dwadzieścia litrów, Oj, to kiepsko by było to wysuszyć. Teraz jeszcze w razie czego okna na uchyle zostawię, żeby tutaj jeszcze przewiew był, bo tam poleciało mi trochę z tych przewodów, tam gdzie mogłem, to powycierałem. A tam gdzie się nie dostałem, to nie powycierałem. No, także na razie się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!